No i witajcie kochani, nadszedł wielki dzień, nadszedł ten dzień, 18. dzień wyprawy po głównym szlaku beskidzkim. Witamy razem z Pawłem, hej. I co, dwa Pawły z LabTrekking naginamy. Najpierw na Szeroki Wierch, później Tarnica, Halicz, Rozsypaniec, no i ostatnie kilometry trasy. Dzisiaj dla Was będziemy zdawać relacje, no podejrzewam, że z bardzo emocjonalnej wędrówki po ostatnim dniu GSB. Zapraszam na odcinek. Zaczęło się podejście na Szeroki Wierch. Po drodze mijamy taką wiatkę. Jesteśmy już na terenie Parku Narodowego. Z Ustrzyk do Ustrzyk na dół 50, Tarnica 2 godziny i 10 minut. Ogromna wiatka z ogromnym stołem. Na tym stole myślę, że spokojnie szłoby spać, ale nie zachęcamy do tego, ponieważ, jak wspominałem, teren Parku Narodowego. Mignęła nam już sarna pierwsza dzisiaj, no bo wyszliśmy ultra wcześnie, o 5 rano. Pobudka o 4. Na rzeź kości. Ha! Widoczki się zaczynają i zaraz wychodzimy na przestrzenie. Podchodzimy, podchodzimy i patrz ta, co tu się dzieje. Trala! Tam nawet widać, Paweł słusznie zauważył chatkę Puchatka. Połoninki, któreśmy wczoraj schodzili.
Ustrzyki w dole.
Ustrzyki w dole za drzewkiem. A tymczasem tutaj już Słowacja. A tymczasem my gdzieś tutaj. Drep, drep, drep. Tutaj za tą górką mamy Tarnicę, najwyższy szczyt Bieszczad.
Szeroki Wierch.
A to jest Szeroki Wierch, tak? To pierwsze czy drugie? Drugie.
Pierwsze, a Tarnica jest dalej.
Pierwsze. Dalej jest Tarnica i Paweł mówi, że tutaj te zabudowania to z dużym prawdopodobieństwem może być już widoczna gołym okiem meta.
W drodze do Wołosatego.
<laughs> Idziemy z Pawłem i mamy taką rozkminkę, że popatrzcie, wyobraźcie sobie, że te górki tutaj jest, tak policzyć dobrze, to raz, dwa, trzy, aż naliczyłem około 6-7 pasm, tak jakby górek. Można by sobie pomyśleć, że to jest jak morze, jak fale, które płyną na ciebie i się zastanawiasz, czy podskoczyć, czy zakryję, czy nie podskoczyć. <laughs> Czy mnie porwie, czy nie porwie. Porywające widoki, ludzie. <laughs> Górka za nami nazywa się Tarniczka. My tymczasem od 50 metrów zeszliśmy już z czerwonego szlaku. Wow! Robimy mały wyjąteczek. Idziemy żółtym na Tarnicę, najwyższy szczyt Bieszczad. No być tu i nie skorzystać, nie wejść. Wejdę, wejdę, nie byłem. Nie wiem, czy kiedykolwiek będę. Idę, idziemy. Idziemy razem. Tośmy weszli. Najwyższy szczyt Bieszczad po polskiej stronie. Tarnica z krzyżem symbolicznym. Jakaś wskazówka historyczna, coś?
Trzeba przeczytać, bo aż tak nie pamiętam.
Trzeba przeczytać, <laughs> dokładnie. Zgadzam się. Myślę, że czasem warto taką wiedzę średnio użyteczną posiadać. <laughs> No kochani, zapraszam was teraz na odrobinkę z muzyką i widokami. Tutaj na Tarnicy zostawiam Pawła i sam ruszam dalej w drogę. Sam ruszam już w końcówkę tego szlaku, żeby go do końca docisnąć. No i żeby tutaj przeżyć z wami jakąś kontemplację, żeby sobie pozwolić trochę na wzruszenia, podsumowania, jakieś podziękowania na pewno. Zaraz to wszystko powinno być. Zejdźmy na troszeczkę wygodniejszą ścieżkę. No ciekawa rzecz, mam nadzieję, że będzie coś słychać, bo troszkę wieje. Ale ciekawa rzecz jest taka, że Paweł dzisiaj jest po raz czwarty na Tarnicy, ja po raz pierwszy oczywiście. I mówi, że pierwszy raz jest w życiu, kiedy nie ma nikogo. No chyba opłaca się wstać, czwarta, piąta. Myślę, że warto mieć góry. <laughs> Niemal dla siebie, no. Dla siebie na wyłączność. Wróciłem już na czerwony szlak. No i teraz jeszcze takie górki tutaj. Halicz, Rozsypaniec, to przede mną. Lecimy. Podobno ma być już łatwiej. <laughs> Nie wiem, czy w to wierzyć, czy na tym szlaku kiedykolwiek było łatwiej. Ale była pogoda. Pierwsza instancja, której dziękuję. MBP, Matka Boska Pogodowa. Zupełnie wyimaginowana instancja, coś w głowie, co sobie stworzyłem. Aura pogodowa najzwyczajniej, po prostu dopisała na całym tym szlaku przepotężnie. Nie można słówkiem narzekać. Cieszę się jak nie wiem co, bo oglądałem filmy ludzi z GSB, którzy tu cierpieli po 6 dni deszczu i cały Beskid Niski i Bieszczady. Byłyby wówczas bardzo niebezpieczne odcinki zjazdowe, gdzieś na błocie można by polecieć. Tymczasem Z takim szczęściem, jak znowu się udało i pięknie i GSS w słoneczku, i GSB. Uważam, że ten termin, który zawsze wybieram, przełom maja i czerwca, no jest dla mnie optymalny. <laughs> Nic dodać, nic ująć. Patrzcie, grzejemy dalej. To jak już jesteśmy przy podziękowaniach, to rozpędzamy się, lecimy dalej z tematem. Może komuś to się wydać dziwaczne, ale dziękuję swojemu pieskowi. Leśka, jak będziesz to oglądać kiedyś, <laughs> bardzo ci dziękuję, piesku. Jesteś cudowna, jesteś herosem, heroską. Jesteś najmocniejszym psem, jakiego widziały polskie góry. Tu nie mam żadnych wątpliwości. Siła, moc i miłość, którą w sobie nosisz, dały mi otuchę na tym szlaku. <laughs> Dzięki ci, piesku. Takie widoczki tu na Ukrainę. A taka tutaj ściana obok mnie, mroczna trochę. <laughs> Lecimy dalej z tymi podziękowaniami. Bardzo, bardzo uniżenie. Nie potrafię wyrazić słów wdzięczności dla całej swojej rodziny. Dla calutkiej rodziny. Żona, teściowie, mama, ciocie, wujkowie, siostry, siostrzeniec. Dzięki, Paweł, łaskawco mój, dzięki tobie mam jak wrócić stąd. Pomagasz mi z Leśką, dzięki ci bardzo, miły człowieku. Dziękuję rodzinie, teściom przepotężnie. Gdyby nie oni, gdyby nie żonka, z kim bym zostawił drugiego pieska, Sankę, z kim bym zostawił dziecko? Kto by mi wydał zgodę na takie wariactwo 18-dniowe? Kłaniam się, kochani, kłaniam się, bo to jest duża wasza zasługa. To jest przede wszystkim wasza zasługa, że to wszystko ma miejsce. No i podziękowania także dla was, kochani odbiorcy, za to, że tu jesteście, że oglądacie, że przede wszystkim razem pocisnęliśmy, kończąc naszą zrzutkę na założonym celu. Dzisiaj już musi dojść do 100%. 5000 zł, kochani, na grupę Ratuj, na zwierzaki, na koty, na psy odratowane z fatalnej sytuacji życiowej. To był sens główny tego marszu, żeby komuś pomóc, żeby nie iść na darmo. Wędrówka wędrówką, widoki widokami, filmiki, uśmiechy, ale gdzieś tam są istnienia, którym pomagamy. Dzięki wam za to, bo to jest przepotężna moc, jaką niesie w sobie ten kanał i sens robienia czegoś takiego. To jest właśnie ten sens, że komuś pomogliśmy. Psy uratowane z Ukrainy, cały bus przywieziony przez grupę Ratuj, zwierzaków.
To wsparcie jest bezcenne. Bardzo Wam za to dziękuję. Jest 8:17. Przed momentem minąłem drugiego turystę, a on do mnie mówi. Zatrzymał się, przepuścił mnie, podziękowałem mu, serdeczny człowiek. Mówi, że jestem pierwszą osobą, którą spotkał na szlaku od 5 rano. I mówi, że fajnie. W jego opinii fajnie, że tak pusto, że puściutkie góry. Ja mówię, tak, można pogadać z samym sobą. Pożyczyliśmy sobie powodzenia. Serdeczność, uśmiech. Ludzie! Ten szlak to ludzie. To jest moje przemyślenie. To jest takie mocne przemyślenie. Nie wiem, na GSS-ie tego tak nie odczułem, ale tutaj zdecydowanie. Szlak to nie jest droga, to nie jest ten czas, w którym to pokonujesz, nie są to kilometry, to są ludzie. Napotkani ludzie, ich życzliwość. Każdy być może z innym rodzajem wrażliwości, kultury, przeżyć, doznań, to na pewno. Każdy ze swoją osobną historią. Każdy, który tutaj niósł dobro, które gdzieś poniekąd albo bezpośrednio odczułem. I ta grupa ludzi, o której przed momentem wspominałem, czyli rodzina, najbliżsi, to są właśnie ludzie, dzięki którym to wszystko jest możliwe. Gdzieś tam na co dzień żyjąc, taki trochę bejdak ze mnie. Z dala od ludzi, lepiej się dogadam, nie wiem, z ptakami, ale czy z naturką. Ale jednak ten szlak unaocznił mi, że ludzie są bardzo istotni, najważniejsi w tym wszystkim. Bez was by tego nie było. To nie jest tak, że tu jesteś niezależny, że sobie solo idziesz. Jednak zależysz od wielu czynników ludzkich, od tych wszystkich ludzi, którzy cię wspierają, którzy ci pomogli, pomagają. Tak, zdecydowanie. To wy, ludzie, ratujecie te zwierzaki, na które tutaj dreptam właśnie 13 dnia czerwca, trochę po 8 rano, mając jeszcze 13 kilometrów do upragnionej finałowej kropki. Gdzieś tam daleko w Wołosatem. Jeszcze mówię daleko, bo to nie jest takie blisko, jakby się mogło wydawać. Wciąż wydaje mi się, że jest tu daleko. Widocznie koniec tego marszu będzie do mnie docierać długo, długo. Na pewno. A i sorry, że to cały czas jest tak kręcone z ręki w trakcie marszu, z ciężkim oddechem. Taki jest ten kanał. Naturszczykowy. Naturalny, bez zbędnego efekciarstwa. Efekciarstwem jest tutaj to, co mnie, nas i was otacza.
Jest jeszcze jedna taka rzecz, mocno prywatna, o której chciałbym wam powiedzieć. No czuję jakąś wewnętrzną potrzebę, żeby to uzewnętrznić. Jest jedna osoba, która była w mojej głowie na tym marszu ze mną codziennie. Codziennie o niej myślałem. Muszę was lekko wtajemniczyć, no bo jest to istotne, cholernie istotne dla mnie. W dniu, w którym zaczynałem ten szlak, wychodziłem na niego, dowiedziałem się o jednej rzeczy. Bardzo niefajnej rzeczy, że moja kochana teściowa no ma dosyć strasznie złą diagnozę medyczną. Sytuacja jest ciężka, skomplikowana na tę chwilę. Mam nadzieję, że jak ten odcinek będzie publikowany, nie wiem, w październiku, w listopadzie, że wszystko się odwróci do góry nogami, że będzie lepiej. Ale chciałbym ten marsz, całą tą moją wędrówkę, każdy dzień, każdy krok na tym szlaku zadedykować Tobie, kochana Krysiu. To dla Ciebie, mamo. I wracam już na ostatnie 10 km do rzeczywistości szlakowej. Cały tutaj Halicz zostawiam już za sobą, schodzę z niego. Jest ogrodzony barierkami, wydaje mi się, że słusznie. Przeczytałem tam informację, że barierki te są po to, że chronione są tutaj resztki murawy alpejskiej, która się tutaj jeszcze ostała. O, drogocenna flora. Chrońmy przed zdeptaniem, bo widzę, że tutaj często poza barierkami, przynajmniej wczoraj taki obraz mi się rzucił w oczy. Ludzie sobie potrafią się rozsiąść. Być może też właśnie no, z jakimś tam elementem w głowie nieświadomości, <laughs> braku tej świadomości, że tu faktycznie cenna jest ta nasza natura. Cenny ten skrawek Przy pograniczu z Ukrainą. Już tutaj zasięg ukraiński łapie. Schodząc z Halicza jeszcze zahaczymy o Rozsypaniec. I to będzie już chyba ostatnie kilka metrów podejścia. Nie tylko na dzisiaj, ale i na całym tym ponad 500-kilometrowym szlaku. I wchodzimy na Rozsypaniec, mili Państwo. Z tego co kojarzę, to chyba ostatnia górka. No, ostatnie wzniesienie na głównym szlaku beskidzkim. Jest tu pięknie i super, że mamy taką pogodę. Lekki wiaterek. Niesamowita pogoda do wędrówki. Mała refleksja mnie naszła, dlaczego Bieszczady są takie no fajowe, cudowne. Dlaczego? Ano dlatego, że wszędzie, gdzie się nie spojrzy, nie widać, praktycznie nie widać, albo jakieś szczątkowe ślady, albo po prostu nie widać żadnych aglomeracji miejskich, żadnych zabudowań, dookoła dzicz. Lasy, góry, lasy, góry. Łąki, połoniny. Coś pięknego, proszę Państwa, coś pięknego. Dlatego są tak wyjątkowe. I tutaj, no naprawdę, nie pozostawia to cienia wątpliwości. Ta urocza ścieżka meandrująca pomiędzy tymi wzniesieniami. No. <laughs> Spotkałem jakąś parkę przed momentem i mówią do mnie, pierwsza osoba na szlaku. O, ultra mało ludzi dzisiaj. Pięknie. 3 osoby minąłem do tej pory, a zostało już mniej niż 9 km. Poniedziałek rano. Warto wcześnie wstawać w góry. I co? I kolejna refleksja. Tak sobie pomyślałem, już te piękne widoki zaraz się będą kończyć, bo wejdziemy w las. Będzie mi ciebie GSB druhu brakować. Oj, będzie. To jest pewne. Jest tutaj na rozdrożu wiatka, w takim cerkiewnym trochę stylu, ja to tak nazywam. I jest drogowskaz pokazujący, że do Wołosatego o 2 godziny. Już wygodna droga. Kurde, zaczynają kłębić <laughs> emocje w głowie. Oj, oj, oj. No zawsze ten szlak górski, z reguły zawsze. No może nie zawsze, ale często. <laughs> Górski szlak jak kończysz, no to jest zejście na koniec. I tutaj chciałoby się trochę spowolnić, zostać. Ale to już się leci, to już się leci. Ostatnie 8 km, już nawet mniej niż 8, 7,5 gdzieś. To już cisnę.
Ciężkie, ciężkie chwile, kurde, zaraz tutaj nastąpią, coś czuję. Czy na tym kanale na koniec jakiejś przygody zawsze musi być tak wzruszająco? Hello! <laughs> Jest 9:44, wędrujemy od 5:02, coś takiego. Paweł już szedł z Tarnicy niebieskim, z tego co kojarzę, do Wołosatego i później do Ustrzyk. Będzie zresztą czekać prawdopodobnie z Leśką na mnie na mecie, co będzie mega miłe. A tymczasem minąłem dwójkę turystów, panią i pana. Zapytali, skąd idę. Ja mówię, że z Ustrzyk. Od której? Od 5. Wow, to szacunek. <laughs> Ja w ogóle nie połapałem się w sytuacji. Mówię, nie ma za co. Już mi się plączą słowa, plączą myśli. <laughs> Chyba mogą, co? Po 18 dniach takiego tutaj czyszczenia głowy <laughs> z wszelkiego syfu. Zacząłem się zastanawiać, jak już tak kilka dni temu mówiłem wam o jakimś tam takim pojednaniu ze szlakiem, poddaniu się kompletnym, co będzie, to będzie, no a jak inaczej ma być? Co ma być, to będzie. Szlak odnalazłem swój tutaj. No naprawdę, zastanawiam się, czego się tu nauczyłem, co dał mi szlak, a dał mi bardzo wiele. Ogrom widoków, ogrom potu, oj tak, ogrom kurzu, ogrom uśmiechu, ociupinkę nerwów, ociupineczkę, ale tutaj się uspokoiłem. Tutaj byłem spokojnym człowiekiem. Z każdym dniem coraz mniej we mnie nerwów i gdzieś ten szlak właśnie, wydaje mi się, że trochę uczy mnie tego, że być może warto być każdego dnia, stawać się, próbować, próbować, nawet nie, że stawać się, a próbować stawać się lepszym człowieczkiem. <laughs> Kurde, powiem wam, że to jest piękna lekcja życia, taki szlak. Polecam, polecam, naprawdę. Przygotujcie się do takiego czegoś, jeśli zamierzacie. Warto się przygotować kondycyjnie, głowa, mentalnie, logistycznie. Przemyślcie to wszystko. Jeśli jeszcze nigdy się nie wybraliście w taką wędrówkę, to redefiniuje czasami troszkę żyćko całe, które człowiek do tej pory prowadził. Takie słowo w ogóle <laughs> wysublimowane. Multum przemyśleń, multum. Nie starczyłoby chyba YouTube'a. <laughs> Nie starczyłoby prądu, żeby to wszystko nagrać, zmontować. Później, żebyście wy to obejrzeli. Ojej. Książki by można pisać. O. <laughs> A to przecież szlak, który pokonuje setki, tysiące osób rocznie w sezonie.
Ale kurczę, nie wiem, czuję się naprawdę wyjątkowo. Patrzcie w to, 6,50 do mety. Jak widzę coś takiego, to i sobie pomyślę o tym całym ogromie. <laughs> Ogromie kilometrażu, który serwuje ten szlak. Jakaż praca ludzi kiedyś musiała zostać włożona przed wieloma laty, ludzi, którzy tworzyli ten szlak. Zrobili to z głową, no w paru miejscach sam się łapałem za głowę, że o, jakie zejście. No i chwila na reasumpcję szlaku. <laughs> Pierwsze 10 dni, ta pierwsza połowa mojej trasy do Krynicy Zdroju. Niesamowicie widokowa. Codziennie przepotężne widoki, dzięki świetnej pogodzie też możliwej i cudownej widoczności. Pogoda, No ale szlaczek tam jest taki, że idziesz i lewo, prawo często. No jest kapitalnie te Tatry widoczne gdzieś tam z Turbacza, no zapamiętam na zawsze już. Druga część trasy o wiele mniej widokowa, bardziej dzika. Widać, że już tutaj taka Polska, gdzie no gdzieś tam na traktorku dzieciaki se jadą. <laughs> Wesoło, no wesoło, tak, że nigdzie indziej już tak w Polsce nie jest możliwe. Przykład wczorajszych i dzisiejszych w zasadzie z rana Ustrzyk Górnych. Wczoraj, przedwczoraj pod sklepem przy głównej drodze na ławeczce siedzą, piją piwo, podjeżdża policja, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Gdzie tak w Polsce <laughs> jest? Piękne to jest. Coś pięknego, że są jeszcze takie miejsca żyjące tak jakby starym, romantycznym życiem. Hołduję temu bardzo. Także druga część szlaku nieco inna. Dużo tych lasów, dużo zarośli, trochę dziczy, ale też urokliwa. No, szlak zróżnicowany bardzo i wspaniały, wspaniały. Nie ma co tutaj owijać w bawełnę. Chyba kręcę pod słońce. Trudno. <laughs> Znowu zacząłem zwracać uwagę na detale. Te detale. No, gdzieś tam te ptaszki na szlaku. Przed momentem czarna wiewiórka. Troszeczkę ją uchwyciłem na filmie, może ją zobaczycie. Tak, no to jest to pożegnanie z lasem. <laughs> Ze szlakiem. Oczywiście nie mam doświadczenia ze szlakiem przebytym w drugą stronę, bo tego nie zrobiłem, ale już teraz uważam, że ten wybór, żeby iść na wschód, był znakomity. Bez cienia przesady znakomity z racji tego, że No te Bieszczady dla mnie to była taka wisienka na torcie, nagroda, ojejku. Te widoki, te połoniny. Mind blowing. <laughs> No rozwala głowę, rozwala głowę w pozytywnym sensie to, co tutaj się wydarza na koniec. Wydarzyło już w zasadzie, bo teraz 5,5 kilometra już tylko do Wołosatego zejście i kropa. Idę i myślę, że niewiele chwil miałem w swoim życiu, w których mogłem poczuć się dumnie. Naprawdę być dumny z siebie. <laughs> Dzisiaj jest taki dzień. Dzisiaj jest naprawdę taki dzień. O, czuję rozpierającą mnie dumę, że uda się. No już 4 kilometry to się musi udać. Że się powiodło z psem. GSS, GSB, z pieskiem. Wspólnie. Coś niesamowitego. Historia życia i moja, i tego pieska. Lesławy pierwszej wielkiej. Tutaj obok za potokiem jest górka o nazwie Menczył. Oj, Menczył, Menczył. A poza tym od jakichś 2 kilometrów szumi mi już tutaj potoczek o nazwie Wołosatka. O, Wołosate coraz bliżej, 3 kilometry. <laughs> Nic już się nie odzywam. Lecę do Wołosatego, mniej niż 2 kilometry. Lecę tempem 6,2. Ostro. No, sobie wymyśliłem, żeby być tam przed 11 rano. Skwar jak nie wiem co. Oj, chyba tam już Leśka na mnie czeka z siostrzeńcem moim. No to grzejmy do końca. Melduję się w Wołosatym. Do kropki finalnej, mojej kropki mam mniej niż kilometr. 900 metrów. No, zapraszam Was na metę. Za momencik. Tu macie Państwo widok na Halicz. A tutaj na taką tabliczkę. Lecimy! Oto jest. Oto jest to miejsce. <laughs> Jestem szczęśliwy. Zrobiliśmy to. Halo? Popatrz, popatrz. Co to za robak jest? <laughs> Gdzie ty jesteś? Skończyłaś główny szlak beskidzki. Jej, mamy to! <laughs> Lecha, Lecha, nie zaczepiaj. Dotykamy kijoszkiem i się żegnamy z tą piękną, beskidzką i bieszczadzką przygodą. Do zobaczenia. Miejmy nadzieję, że jeszcze coś powstanie na tym kanale. Cześć!